Siemanko, mówiłem Wam o tym R S Plusie już nie raz. Jest to jedyna chyba rzecz taka bardzo ważna. Jest ich wyprodukowanych pięćset sztuk. Ile jeździ w Polsce nie wiemy. Ogólnie w serii miała pięćset osiemdziesiąt koni. W tej chwili ma siedemset dwadzieścia i dziewięćset dziewięćdziesiąt niuta. Pokażę Wam, co dołożyłem. Popatrzcie z przodu. Mamy radar, mamy przednią kamerę. To wszystko działa w systemie trzy G plus. Jest to ładnie dołożone. Wszystko wygląda jak seria. Dołożone są lusterka poliftowe ze side'em. Można zbliżyć, pokazać lampki. Druga sprawa, dociągi. Rarytas w A sześć, każdy się pyta o to. No działają wyśmienicie. Tylnią kamerę też możemy pokazać, bo mamy kamery odnośnie Top View, czyli trzysta sześćdziesiąt. Można też to pokazać. Następnie przejdziemy do środka, to co zrobiliśmy. No jak widzicie, ogólnie R S Plus jest w całej okazałości przepiękny. Deska w skórze została przełożona, gdyż jej nie było. Licznik poliftowy z funkcjami. Zrobiliśmy, zrobiliśmy funkcję zielonego eku. Zamkniemy drzwi, żeby ładnie wszystko było pokazane na fisie. Mamy zielone menu, gdzie mamy wszystko na temat spalania, yy, odnośnie yy, klimatyzacji, czy tam uruchomimy sobie ogrzewanie tylnej szyby, yy, czy tam ogrzewanie przedniego fotela. No wszystko pokazuje po prostu, co będziemy, co będziemy robić i że to spalanie nam wzrasta. Ogólnie grafikę widzicie tak samo, jak to wygląda. Side zapalamy. Yy, jedyna rzecz, która jest tutaj fajnie zmodyfikowana, nie mamy elektrycznej rolety, ale zamiast tego mamy aktywny wydech na guziku. Bardzo fajna opcja. Super to działa. Teraz tak, wyłączymy wszystko tutaj na zero. Aktywny tempomat, już o tym mówiłem, temperatura oleju. Yy, aktywny jest. Po prostu diody zapalają się, tak jak widzimy. Menu trzy G plus już każdy zna. Odnośnie, tak jak mówiłem, R S Plus, można pokazać plakietkę. Jest to numer dwieście sześćdziesiąt siedem z pięciuset sztuk. To jest akurat ten numer, który nas interesuje. To jest dwieście sześćdziesiąta siódma sztuka. Teraz tak, menu mamy indywidualnie. Zrobiona jest C sześć, yy, którą yy, grafikę wykonał dla nas Przemuś. Pozdrawiam. Ustawienia samochodu mamy standardowo. Asysta kierowcy, no to tutaj było to, że zrobiliśmy te kamery yy, z trzysta sześćdziesiąt, radar i side.
Parkowanie jest ogólnie takie same jak było. Nie widzimy tutaj ustawienia kamery czy tak dalej, ale jeśli sobie wrzucimy wsteczny, to wtedy już wszystko widzimy tak jak trzeba. Kamera odpala, yy, czujniki też działają, damy do przodu, również się to przełącza z automatu. Naprawdę działa to wyśmienicie. Linie skrętne tak samo działają. Wszystko jest doposażone fabrycznie. Wyłączymy, pokażemy dalej. Całe menu, klimatyzacja, klimatyzacja, no to są standardowe ustawienia. Serwis, kontrola. Oczywiście tak samo kontrola ciśnienia w oponach tak samo jest. Wszystko pokazuje na bieżąco. Naprawdę jest tutaj wypas nieziemski. No w mediach oczywiście mamy też już tego troszkę więcej, bo mamy połączenie z telefonem, mamy oczywiście tutaj Android Auto dołożone, czyli ten box, który dokładam niejednym ludziom, niejednym grupowiczom, czyli na zewnętrznym wyjściu A V. Po Bluetooth działa telefon tak samo, można słuchać muzyczki. No co już więcej wam powiedzieć, nawigacja, wszystko jest najnowsze, oprogramowanie, wszystko jest najnowsze wgrane. No działa naprawdę to super. Teraz wam pokażę. Mamy trzy G plus z wersją najnowszych map sześć trzydzieści dwa i jeden. No myślę, że to tyle. No. Wszystko wygląda super. No, R S Plus robi roboty. Co jeszcze nie, nie, nie powiedziałem. High Beam Assist jest jeszcze dołożony, czyli automatyczne światła drogowe. Jeśli mamy na auto manetką, załączamy sobie automatyczne światła drogowe. Na fisie również to jest pokazane. Kiedy jest zmierzch, jesteśmy na wolnym polu, automatycznie światła się przełączą na długie. Kiedy coś pojedzie z naprzeciwka, no to przełączą się z powrotem na mijania. Tak to wygląda. Super. Ślicznie Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, jak zawsze. Olo. Trzymajcie się, hej. I teraz ostatnia rzecz, którą wszyscy kochają, czyli dźwięk R S A. Pokaż. Tak brzmi, tak brzmi prawdziwy R S Plus. Silnik pokażę, bo nie każdy może mi naprawdę uwierzyć. Prawdziwy R S sześć, silnik pięć litrów V dziesięć T F S I. Trzymajcie się, moi mili. Pozdrawiam jeszcze raz, Olo.